Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Dariusz Pogorzelski, witam Państwa. Zapraszam na Polski Punkt Widzenia. Naszym gościem dzisiejszego wieczoru jest pan Michał Dworczyk, szef Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Witam, szczęść Boże, panie ministrze.
Dobry wieczór, szczęść Boże.
Panie ministrze, Senat odrzucił ustawę o podwyżkach dla parlamentarzystów, dla najwyższych urzędników w państwie. Czy to oznacza, że tych podwyżek nie będzie?
Dla samorządowców, parlamentarzystów i osób sprawujących kierownicze stanowiska w państwie. Z tego wynika, że podwyżek nie będzie. Opieram się na słowach szefa naszego klubu parlamentarnego, marszałka Ryszarda Terleckiego. To była próba wygenerowana czy przygotowana przez porozumienie wszystkich klubów sejmowych. Podpisały się pod tym projektem wszystkie partie, wszystkie kluby sejmowe, po to, żeby systemowo uregulować zagadnienie wynagrodzeń właśnie samorządowców, parlamentarzystów i osób zajmujących kierownicze stanowiska w partii. Jak rozumiem, w ciągu 2 albo 3 dni opozycja zmieniła zdanie.
A co się stało, panie ministrze? Co się stało w ciągu 2 dni? Tak.
Dlaczego zmieniła zdanie? No proszę zadawać to pytanie przedstawicielom opozycji.
Ale pana jaka jest opinia, panie ministrze?
No, wydaje mi się, że to jest rodzaj jakichś rozgrywek wewnętrznych w ramach Platformy Obywatelskiej czy innych klubów opozycyjnych.
No właśnie Grzegorz Schetyna bardzo ostro skrytykował obecne władze partii Platformy Obywatelskiej, w tym pana Borysa Budkę, właśnie za ten konsensus, jaki został wypracowany wokół tego problemu, bo problem jest, panie ministrze, nie ma co ukrywać.
No, w związku z tym
Niskie wynagrodzenia, zwłaszcza dla wiceministrów, którzy zarabiają około 5, de facto na rękę 5 tysięcy złotych, a jeszcze niektórzy, ci, którzy korzystają ze służbowych mieszkań, muszą zapłacić chyba 2000, tak?
no, ja tutaj szczegółów, jeśli chodzi o wynajem mieszkań, nie znam, bo to też jest uzależnione od powierzchni, ale rzeczywiście praktycznie w każdym resorcie jest tak, że dyrektorzy, a często wicedyrektorzy zarabiają więcej niż wiceministrowie czy nawet ministrowie, ale to jest jakby kwestia wysokości tych wynagrodzeń, to jest jedna strona.
Za korzystanie z tego.
Druga strona to chodziło o właśnie systemowe rozwiązanie naliczania tych wynagrodzeń i miało to dotyczyć tak naprawdę zarówno władzy wykonawczej, jak i ustawodawczej, jak i sądowniczej. Pewien systemowy sposób tych rozwiązań.
Bo tam punktem odniesienia było wynagrodzenie sędziów Sądu Najwyższego, tam przy Tak.
Tak, czyli władza właśnie sądownicza, ustawodawcza i wykonawcza miały mieć precyzyjnie, w taki sam sposób, transparentnie i w sposób uzależniony od sytuacji ekonomicznej w kraju miały być naliczane te wynagrodzenia.
Ale
Projekt upadł, No, rozumiem, że to nie jest ten moment. O przyczyny konkretne należy pytać opozycję, ale widać, że opozycja jest tutaj taka mocno labilna, bo wydaje mi się, nie zweryfikowałem tego sam czytając wyniki, ale wydaje mi się, że absolutna większość klubów opozycyjnych głosowała za tym projektem po to, żeby 2 dni później zmienić całkowicie zdanie w tej sprawie.
Tak, no dzisiaj na konferencji prasowej za tę decyzję z piątku przepraszała między innymi rzecznik Lewicy pani Anna Maria Żukowska. Na twicie napisała: przepraszamy za błędy i za głupotę trzeba przepraszać, popełniliśmy błąd, mądrzy jesteśmy mądrością naszych wyborców i mądrością wszystkich partii tworzących koalicyjny klub parlamentarny Lewica.
Żyjemy w demokracji, każdy ma prawo do zmiany swojego zdania.
No tak, ale panie ministrze, to jednak jest ważna sprawa, bo niedobrze jest, kiedy zwłaszcza ministrowie, wiceministrowie, którzy decydują naprawdę o ważnych sprawach dla całego państwa, dla obywateli, zarabiają mniej no niż, no nie ujmując nic akwizytorom, którzy decydują o tym, jaka pasta w jakim sklepie będzie na jakiej półce. I to chyba nie jest dobre rozwiązanie. No jednak państwo, politycy ulegali presji takiej opinii publicznej w sprawie samolotów rządowych. Skończyło się to tragicznie. Tutaj może się tak tragicznie nie skończy, ale może się źle skończyć, no bo jednak do tak odpowiedzialnych funkcji nie będą przychodziły osoby, które rzeczywiście mają wysokie kwalifikacje i kompetencje.
Znam wiele osób, które odmawiało kandydowania, mówiąc, że po prostu mają rodzinę na utrzymaniu i nie mogą sobie, kredyt spłacają, prawda, w związku z tym nie mogą sobie pozwolić na to.
No więc właśnie.
Natomiast jest też szereg osób, które może zaakceptować te reguły funkcjonowania. Tak jak powiedziałem, no, ja żałuję, że pewne rozwiązania systemowe, które są wcześniej omawiane, w pewnym momencie są wywracane o 180 stopni. No właśnie dlaczego? Nie potrafię na to odpowiedzieć. No ale decyzja opozycji.
Rozumiem, że sprawa wynagrodzeń nie była powodem odejścia ze stanowiska wiceministra zdrowia pana Janusza Cieszyńskiego. Czy pan premier rozmawiał z panem ministrem odnośnie jego odejścia?
Pan minister Cieszyński, można powiedzieć, był jednym z takich głównych fundamentów w zespole pana ministra Szumowskiego. Był też bliskim współpracownikiem premiera Mateusza Morawieckiego. Wcześniej jeszcze w Ministerstwie Finansów pracowali. Później, zwłaszcza w czasach COVID-u, Janusz Cieszyński był taką osobą, która brała na siebie bardzo dużą część pracy i odpowiedzialności. O swoim odejściu według mojej wiedzy rozmawiał wcześniej oczywiście ze swoim szefem, czyli panem ministrem Szumowskim.
A z premierem?
Według mojej wiedzy też rozmawiał pan minister Cieszyński z panem premierem, ale szczegółów nie znam i nawet gdybym znał, to nie chciałbym o nich publicznie mówić, dlatego że to jest zarezerwowane dla czy to pana ministra Cieszyńskiego, czy to pana premiera informowanie o ich rozmowach. Natomiast zachował się absolutnie po dżentelmeńsku, czyli nie było to jakieś nagłe odejście, prawda, tylko wcześniej informował o tym od dłuższego czasu, mówił o zmianie swoich planów zawodowych, no i to dzisiaj nastąpiło.
Czy rozumiem, że sprawa wynagrodzeń, systemowe rozwiązanie wynagrodzeń dla najwyższych urzędników w państwie, parlamentarzystów, samorządowców upadła definitywnie i do niej powrotu nie będzie, a jeśli będzie, to kiedy? Przed wyborami następnymi?
Według słów marszałka Terleckiego zamykamy ten rozdział i na razie on pozostanie zamknięty.
Panie ministrze, to teraz przenieśmy się na Białoruś. Dzisiaj pan premier Mateusz Morawiecki rozmawiał telefonicznie z panią Swietłaną Cichanowską. I jakie są ustalenia? W jaki sposób pan premier wspierał panią kandydatkę? No i nie wiemy, czy to będzie przyszła prezydent, czy będzie działaczką opozycji.
To była długa rozmowa telefoniczna. Pan premier podkreślał, tutaj byli oczywiście zgodni w sprawie tego, że wszyscy represjonowani powinni zostać zwolnieni z aresztów, z więzień, czyli więźniowie polityczni powinni zostać zwolnieni. Oczywiście, że powinny nastąpić wybory w pełni demokratyczne i transparentne. Pan premier wywodzi się sam ze środowiska Solidarności, Solidarności Walczącej, więc sprawy społeczeństwa obywatelskiego, sprawy demokracji leżą mu na sercu, stąd duże pewnie zrozumienie i taka empatia w tej rozmowie. Oczywiście ta rozmowa była też elementem przygotowań do Rady Europejskiej, która odbędzie się z inicjatywy premiera Morawieckiego w najbliższą środę. Przywódcy Unii Europejskiej będą dyskutować na temat sytuacji na Białorusi, możliwych scenariuszy rozwoju tej sytuacji, no i oczywiście tego, co Unia Europejska powinna zrobić, w jaki sposób się zachować.
No właśnie, a co Unia Europejska może zrobić?
Bez wątpienia potrzebna jest presja na władze białoruskie, presja dotycząca pokojowej deeskalacji sytuacji, która ma miejsce dzisiaj na Białorusi. Nie może być mowy o siłowym rozwiązywaniu tych napięć, nie może być zgody na represję. Wszystkie osoby, które są więzione ze względów politycznych, powinny zostać zwolnione. Unia Europejska też powinna wyjść z taką propozycją, ofertą. Zrobili to już prezydenci prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda i prezydenci krajów bałtyckich, propozycją pewnego pośrednictwa pomiędzy władzami białoruskimi a społeczeństwem, które dzisiaj masowo demonstruje, bo trzeba podkreślić, że na Białorusi nie ma zorganizowanej opozycji.
Mhm.
To nie jest partia polityczna jedna albo druga, prawda, która nawołuje do demonstracji.
No właśnie. I to nie jest sytuacja z roku 80, jak chyba w Polsce, prawda?
Tak, to nie ma tam żadnego związku, który by strukturyzował ten ruch. To jest po prostu oddolny ruch niezgody, oddolny ruch obywateli, którzy chcieliby w sposób demokratyczny wybrać swoje władze. W związku z tym tutaj potrzebne jest takie wsparcie, dialog. Na pewno nie jest właściwą drogą narzucenie sankcji, prawda, nałożenie sankcji i odwrócenie się plecami do Białorusi. No w ten sposób być może ktoś chciałby w tej sytuacji się zachować, ale absolutnie to jest droga donikąd. Tu z jednej strony oczywiście osoby, które są bezpośrednio i osobiście odpowiedzialne za pacyfikację, za brutalne prześladowanie opozycji, powinny być objęte sankcjami personalnymi, ale z drugiej strony należy podtrzymać kanał komunikacji z władzami białoruskimi i starać się doprowadzić do dialogu między władzami obecnymi na Białorusi a społeczeństwem i do deeskalacji.
Ale pana zdaniem Aleksandr Łukaszenko jest gotów do dialogu?
Wie pan, sytuacja jest bardzo dynamiczna.
Mhm.
Sytuacja na Białorusi przez ostatnie kilkadziesiąt lat no nie była nawet w 50% podobna do tego, z czym mamy do czynienia dzisiaj. Więc jak ta sytuacja się rozwinie, naprawdę trudno przewidywać. Bez wątpienia nigdy nie było tak blisko do zmiany systemu na Białorusi, jak jest dzisiaj. Czy prezydent...
Tylko na co ta zmiana, w jakim kierunku ta zmiana pójdzie?
Tego też nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć, ale pewne jest jedno.
Mhm.
Powinniśmy wspierać demokratyczne aspiracje narodu białoruskiego. Powinniśmy zadbać o to i zrobić wszystko, żeby represje, polityczne represje na Białorusi zostały wstrzymane.
A czy jest jakaś odpowiedź na ten program, który premier przedstawił w piątek w Sejmie, te 5 punktów pomocy dla Białorusi? Czy już się zgłaszają jacyś działacze opozycyjni z Białorusi, którzy chcieliby skorzystać z polskiej pomocy?
Program Solidarności z Białorusią, o którym mówił pan premier, który zakłada wsparcie osób represjonowanych, studentów czy pracowników naukowych, którzy są relegowani z uczelni, wsparcia dla projektów związanych z budową społeczeństwa obywatelskiego czy wsparciem wolnych mediów. To 50 milionów złotych za ten program też pani Swietłana w rozmowie premierowi Morawieckiemu dziękowała. Został ten gest dostrzeżony absolutnie, ale też trzeba podkreślić, że Polska od lat, od 2006 roku prowadzi szereg programów takich wspierających społeczeństwo białoruskie.
W ostatnich latach tych represji było mniej, więc beneficjentów tych programów było również mniej. Teraz no, zobaczymy, jak się rozwinie sytuacja, ale wiemy, że tysiące osób było aresztowanych, duża część opuściła areszt, ale są cały czas więźniowie polityczni. Zobaczymy, jak się rozwinie sytuacja. My powinniśmy być gotowi i deklarujemy taką otwartość na przyjęcie tych wszystkich, którzy zostali w jakiś sposób poszkodowani czy są represjonowani, będą mogli dzięki temu pakietowi Solidarności z Białorusią liczyć na pomoc ze strony Polski.
A czy polski rząd podejmował jakiekolwiek próby skontaktowania się z Aleksandrem Łukaszenką?
Ja nie chcę mówić o wszystkich dyplomatycznych zabiegach, natomiast my cały czas mamy otwarte kanały komunikacyjne na poziomie i dyplomatycznym, i też na poziomie społecznych organizacji i ruchów różnych. W związku z tym taki dialog trwa. Natomiast tam sytuacja jest po pierwsze bardzo dynamiczna, po drugie sam prezydent Łukaszenka w tej chwili przybrał taki konfrontacyjny mocno ton, te wypowiedzi, w których atakuje kraje bałtyckie, Polskę, Unię Europejską, no, są elementem pewnej wewnętrznej gry, bo one nie mają oczywiście nic wspólnego z rzeczywistością. Nikt nie dybie na niepodległość czy na suwerenność Białorusi, jeśli nikt z Europy, bo jeżeli ktoś ma w tej sprawie plany, to raczej sąsiad ze wschodu Republiki Białoruskiej. Natomiast zarówno Polska, jak i cała Unia Europejska chciałaby po prostu, żeby Białorusini mogli stanowić sami w sposób demokratyczny o sobie.
A czy pana zdaniem może się powtórzyć scenariusz z Ukrainy, gdzie będzie jakaś interwencja rosyjska na Białorusi?
Dzisiaj takie spekulacje w moim przekonaniu są absolutnie nie na miejscu. Sytuacja jest jednak inna niż na Ukrainie. Myślę, że dla Federacji Rosyjskiej taki scenariusz siłowego rozwiązania też byłby z bardzo wielu względów bardzo niewygodny i myślę, że Rosja wolałaby go uniknąć, ale bez wątpienia jest tak, że Białoruś jest szalenie istotnym krajem z punktu widzenia geopolityki, z punktu widzenia Federacji Rosyjskiej. No i jeżeli ktoś myśli, że z dnia na dzień może Białoruś wydobyć się z tego ścisłego związku, w jakim przez ostatnie kilkadziesiąt lat pozostawała z Federacją Rosyjską, no to jest w błędzie. To na pewno, jeżeli ten proces będzie miał miejsce, to on będzie trwał długo i nie będzie to łatwy proces.
Dzisiaj zapadła decyzja właśnie o zwołaniu tego szczytu Rady Europejskiej odnośnie Białorusi. Też jest taka zapowiedź, że jutro prawdopodobnie będzie z Aleksandrem Łukaszenką rozmawiała kanclerz Niemiec Angela Merkel. No, w różnych miejscach w Europie pojawiają się widać reakcję na sytuację w Białorusi, ale to się dzieje w ostatnich dniach. Natomiast te pierwsze dni po wyborach spotkały się raczej z milczeniem. Zmienia się coś w Europie, jeśli chodzi o sytuację Białorusi?
No ja nie mogę się zgodzić, że spotkały się z milczeniem, bo Polska od pierwszego dnia, premier Morawiecki i polska dyplomacja zabiegaliśmy o to, żeby właśnie Europa zaangażowała się w rozwój wypadków na Białorusi, bo Białoruś dotyczy nie tylko Polski, nie tylko Europy Środkowo-Wschodniej, ale całej Unii Europejskiej.
No tak, Polska, Litwa, ale ja tu miałem na myśli te kraje zachodnie.
I ta presja, którą wywierał polski rząd, polska dyplomacja, polski premier, przynosi owoce. W zeszłym tygodniu odbyło się spotkanie ministrów spraw zagranicznych poświęcone Białorusi właśnie na zaproszenie Polski. Ta telekonferencja miała miejsce. W środę odbędzie się właśnie spotkanie liderów unijnych, też w formie telekonferencji, też zaproponowane przez polskiego premiera. W związku z tym ta presja, ta dynamika działań polskiego rządu przynosi skutek.
Panie ministrze, jeszcze na chwilę, na koniec naszego programu chciałem poruszyć jeden temat, mianowicie premier Mateusz Morawiecki skierował do prezesa wydawnictwa, do którego należy portal Onet, tygodnik Newsweek Polska, do Axel Springer, do pana Marka Dekana list. No właśnie, dotyczący jakby pewnych artykułów, które się na tych łamach tych mediów pojawiły w związku z setną rocznicą wojny, Bitwy Warszawskiej. Pan premier, dlaczego zdecydował się napisać taki list do pana prezesa Dekana?
Wie pan, ze względu na treści, które się pojawiły, między innymi na cytowanym przez pana portalu, no to jest absolutnie nie do zaakceptowania, żeby taka prosta sowiecka propaganda, bo z tym mamy do czynienia, była dzisiaj sprzedawana jako, nie wiem, alternatywna historia, jako coś, co może niuansować tamte wydarzenia. Polska była napadnięta, Polska w wojnie polsko-bolszewickiej wprawdzie odniosła zwycięstwo, ale była przedmiotem napaści sowieckiej. Bohaterstwo żołnierza polskiego zatrzymało ten bolszewicki pochód na Europę Zachodnią. Sowieci wówczas dopuszczali się straszliwych zbrodni na cywilach, na żołnierzach. Przecież były, no, nie chcę nawet przytaczać tych okropieństw, które wtedy miały miejsce. I dzisiaj kwestionowanie tego, czy jakieś niuansowanie tego, rozmywanie, próba rozmycia tego, jest naprawdę absolutnie nie do zaakceptowania.
Panie ministrze, ja tylko wyjaśnię, o co chodziło w tych publikacjach. Mianowicie na portalu Onet ukazały się kilka artykułów odnośnie wojny polsko-bolszewickiej, Bitwy Warszawskiej i właśnie jeden z tych artykułów otrzymał taki tytuł: Tego, co wyprawiają Polacy, nie da się opowiedzieć. Lekarz Armii Czerwonej pisze z frontu poruszające listy do żony. A drugi artykuł był opatrzony takim oto tytułem: Prawda o losach jeńców sowieckich wojny 1920 roku. Piekło za drutami. Ten artykuł drugi chyba moim zdaniem wpisuje się absolutnie w taką prokremlowską, putinowską propagandę odnośnie podważania jakby tego, co się działo właśnie w obozach jenieckich.
To jest w wojnie 20 roku. To jest tak, to jest właśnie propaganda, czy to jest narracja stworzona kilkadziesiąt lat temu przez propagandę sowiecką jeszcze, która miała usprawiedliwić zbrodnię katyńską, że rzekomo Polacy dopuszczali się jakichś zbrodni na jeńcach bolszewickich w 20 roku i dlatego był Katyń. Otóż nie, rzeczywiście jeńcy bolszewiccy umierali w obozach, dlatego że wtedy były takie, a nie inne warunki sanitarne, dlatego że szerzyły się choroby takie jak tyfus, cholera i inne choroby wyniszczające ludzi.
Tyfus, tak.
Wtedy to dotykało wszystkich, bo takie panowały warunki. Natomiast żaden z tych jeńców nie zginął od strzału w tył głowy, tak jak zginęło kilkadziesiąt tysięcy polskich patriotów
22 tysiące polskich żołnierzy w Katyniu i innych miejscach.
w Katyniu, prawda? W związku z tym, tak, oficerów policji i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym no, porównywanie tego jest absolutnie niedopuszczalne i powtarzanie właśnie tej propagandy sowieckiej sprzed kilkudziesięciu lat jest absolutnie nieakceptowalne.
Ale pana zdaniem to jest efekt działań poszczególnych dziennikarzy, redaktorów, czy właśnie właścicieli tego koncernu medialnego?
Wie pan, to oczywiście zawsze dziennikarz ponosi odpowiedzialność za to, co się znajduje w tekście, ale nie oszukujmy się, to również właściciel i wydawca decydują, jaki kształt ma dany artykuł czy dana publikacja.
Tak, to wydawnictwo Ringier Axel Springer jest koncernem amerykańsko-niemiecko-szwajcarskim. Czy w związku z tym tutaj powinna jakaś zaistnieć sprawa dotycząca, no to się mówiło, to mówiło się o tym, żeby jednak zmniejszyć udział kapitału zagranicznego w polskich mediach. Będzie to miało miejsce?
Taka ustawa dekoncentracyjna wzorowana na rozwiązaniach francuskich, wiem, że jest analizowana, natomiast ostateczne decyzje nie mam wiedzy, czy zapadły w tej kwestii, czy nie, ale wiem, że takie poważne rozmowy w naszym obozie politycznym się toczą.
Ciekawe, co Amerykanie na to powiedzą. Dziękuję, panie ministrze, za rozmowę.
Dziękuję również.
Naszym gościem w tym wydaniu Polskiego Punktu Widzenia był szef Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, minister Michał Dworczyk. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę. Polski Punkt Widzenia już jutro o godzinie 21:40 rozpoczynamy. Teraz życzę Państwu dobrej, spokojnej nocy. Do zobaczenia z Panem Bogiem.